Witam, chcę Wam pokazać dość tani w budowie kompresor. Wyszedł mnie dokładnie sześćset pięćdziesiąt osiem złotych dwadzieścia trzy grosze na podstawie kompresora Stanleya zakupionego w cenie trzysta złotych oraz skrzynki festulowej Systainera trzeciej generacji, odpowiednik Systainera numer cztery z generacji poprzednich. Przed budową zdefiniowałem trzy założenia. Pierwsze to to, że kompresor miał stać jako pierwsza skrzynka na wózku, miał być podstawą wieży narzędziowej. Wszystko, co wymaga obsługi, czyli tak, odczyt ciśnień, włącznik, regulacja ciśnienia wyjściowego, podłączenie pneumatyki, spust kondensatu i oczywiście zasilanie sieciowe jest dostępne z zewnątrz. Do obsługi i uruchomienia nie, nie potrzeba także otwierać górnej pokrywy oraz żaden element nie wystaje poza obrys systainera. Mamy tutaj akcesoryjny zestaw Festoola do przezbrajania elektronarzędzi, połączony z oryginalną instalacją elektryczną. Dwa manometry, pierwszy ciśnienie w butli, drugi ciśnienie na wyjściu i tak zwana jama wykonana ze sklejki. Tutaj regulator ciśnienia jest oryginalny, stanleyowy. Wtyka pneumatyczna już jest podmieniona na rek-, na rektusową. Włącznik oryginalny. I głównie przeróbka ograniczyła się do przezbrojenia tutaj tych złączek wtykowych, dołożenia trójnika, nowe wężyki, tutaj kolana, no i podcięcie metalowego elementu podstawy. Bez tego kompresor się nie zmieści do skrzynki, ale gdy to zrobimy, kompresor siedzi ciasno. Nic się z nim nie dzieje, nie rusza się podczas transportu, nic nie grzechocze. Wygląda, jakby był stworzony do tej skrzynki. Dobra, włączymy tą bestię. Standard.
Kompresor pompuje do ośmiu barów. Ponowne uruchomienie kompresora, przynajmniej przy tym ustawieniu, yy, zaczyna się przy spadku ciśnienia do sześciu barów. I przy pracy przy gwoździarce mamy tu jakieś powiedzmy cztery i pół bara na wyjściu. I przy poprzednich testach mogłem wstrzyknąć około dwudziestu sztyftów przed ponownym uruchomieniem się kompresora. Ja osobiście kompresora na montażach używam nie tylko do sztyfciarki, ale także do przedmuchiwania elementów po szlifowaniu, do jakichś drobnych poprawek lakierniczych. Co prawda tutaj wydajność, która jest podana jako znamionowa sto osiemdziesiąt litrów na minutę, jest niewystarczająca dla dużego pistoletu lakierniczego, ale już, już zdarzyło się lakierować dużym pistoletem o zapotrzebowaniu dwustu do dwustu trzydziestu litrów na minutę. Polega to na tym, że musimy robić po prostu niewielkie przerwy. Jeden przejazd, przerwa, przejazd, przerwa i tak dalej. Tak jak mówiłem, dość koszt budowy nie jest wygórowany, bo około sześćset sześćdziesiąt złotych. Zależy kto co ma na warsztacie, co musi kupić, za jaką przesyłkę zapłacić. No jest to na pewno dużo taniej niż kupno gotowego kompresora w systainerze, czy nawet bazowanie na popularnym na zachodzie kompresorze Senco. No bo tutaj koszt całości z skrzynką, z kompresorem jest dużo niższy niż sam kompresor Senco. Moim zdaniem pomysł fajny. Myślę, że nie jedna osoba będzie chciała go skopiować.
Oczywiście polecam. Fajne rozwiązanie.